Każdy ma swoją drogę, dla której go stworzyłem. Ważne jest, byś własną drogą szła do mnie. W ten sposób osiągniesz pełnię. Taką szansę każdy ma tylko na swojej drodze, tylko na tej, którą dla niego przygotowałem. Tu staraj się koncentrować, mobilizować i przyjmować wszystko, co daję. Każdy z ludzi jest niepowtarzalny. Dróg też nie trzeba powtarzać. Pilnuj swojej, abyś, patrząc na innych, nie zabłądziła na bezdrożach. Chcę cię zabrać daleko w głąb, tam, gdzie jest święte miejsce w twojej duszy, gdzie nikt nie ma dostępu, bo tylko ja tam przebywam, zbyt często samotny. Przemieniaj się i dojrzewaj w tym osamotnieniu, jakie ci daję, abyś mogła być tam ze mną. Żyj w duchu ofiary i miłości za ludzi, którym potrzebna jest pomoc. Kiedy ujrzę Twoją twarz? Przecież mnie znasz i wiesz, że jestem tu z Tobą. Większa zasługa, jeśli mnie nie widzisz, a Twoje serce pała. Czy nie ma tu mojej domieszki wśród tych słów? Powinna być. Powinnaś odczuwać to, co ja odczuwam, pragnąć tego, czego ja pragnę i wyrażać to, co ja wyrażam. Czas rozmowy ze mną jest czasem świętym. Poddaj się mu i nie myśl o sobie. Czy nie czujesz, że trzymam w dłoniach Twoje serce, że je ożywiam i poruszam? Nie wzbraniaj się. Niech będzie podatne jak wosk topniejący pod dotykiem moich palców. To zbliżanie się do Ciebie, Jezu, jest jak gdyby jednocześnie w czasie i w przestrzeni.
Bo jest to jeden wymiar określający Twój rozwój od punktu zaistnienia do spotkania w moim domu. Czasoprzestrzeń to dobre określenie. We wszystkim jest jedność. Wszystko jest jednością i jest doskonałe w swej prostocie. Człowiek widzi tylko fragmenty pooddzielane czasem i przestrzenią. Zmysły ciała sprawiają, że tak widzi. Jeśli ktoś jest zjednoczony ze mną, jest mu dane dostrzegać bezpośrednio, w różnym stopniu jasności, zależnie od łaski, jaką otrzymuje. Łaska nie jest nagrodą, a dolegliwości życia nie są karą. Wszystko jest moją pomocą w rozwoju. Wielkość i jakość tej pomocy jest wypadkową pomiędzy pragnieniem człowieka a tym, co jest mu potrzebne w drodze do doskonałego zjednoczenia ze mną. Spełnianie mojej woli jest zbieżnością pragnień człowieka i drogi, jaką mu przygotowałem. Wtedy realizuje się szansa osiągnięcia pełni rozwoju i zjednoczenia ze mną. Czy jest możliwe nieustanne czuwanie? To jest ideał, do którego trzeba nieustannie dążyć, mobilizując wszystkie swoje ludzkie siły. Moja pomoc będzie proporcjonalna do twojego wysiłku. A ten wysiłek to ciągłe wołanie o moją pomoc. Jak widzisz, wszystko sprowadza się do dziecięcej ufności i oddawania mi każdej chwili życia ze wszystkim, co ona przynosi. Taką treść zawiera w sobie słowo czuwajcie. I to jest najdoskonalsza droga rozwoju, całkowite ogołocenie się i doskonała ufność. Cień lęku pojawił się we mnie. Czego zażądasz i czy sprostam? Pytanie twoje świadczy o braku ufności. Proś o nią i nie ustawaj. Dam ci ją.